Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony twiks 12, to jest kolejny odcinek na moim kanale, tym razem, tak jak wspomniałem wcześniej na grupie Batoniki, nagram dla was odcinek z memami o batonikach. Przypomnę jeszcze raz, że na grupie Batoniki dodawaliście memy o batonikach, tak jak wcześniej wspomniałem, także najciekawsze memy pojawią się na odcinku, no i biorąc pod uwagę, że były tylko 4 memy, to zdecydowałem, że wszystkie 4 pojawią się w dzisiejszym odcinku. Zanim ten materiał rozpocznę jednak, no to przypomnę, jeżeli odcinek Wam się spodoba, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, no i zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi kolejnymi materiałami. A teraz już zapraszam Was do oglądania tych tworów, które zostały stworzone przez moich widzów. Zatem elo, zapraszam. Szczerze mówiąc, ludzie, najbardziej ucieszył mnie ten czwarty mem. Zaraz wam tego czwartego mema pokażę. Jaki jest najlepszy batonik na świecie? Twiks 12. W 100% się z tymi słowami zgadzam. Z góry dziękuję, że tak myślisz, że Twiks 12 jest najlepszym batonikiem. Tak ogólnie to powiem wam tak w skórze Twixa 12, no bo przecież na YouTubie jestem dla was Twixem 12. Tak czuję się trochę jak batonik, także można powiedzieć, więc dziękuję, że mnie tak nazwałeś i to nie jest dla mnie obraźliwe, no bo przecież ja na YouTubie jestem Twixem 12, także mogę się przez chwilę poczuć jako batonik. Także To był taki krótki odcinek z memami o batonikach. Jeżeli byście chcieli dłuższe odcinki, no i więcej, to oczywiście dajcie znać w komentarzu pod filmem. Dlatego ten odcinek będzie krótki, no bo ledwo, powiem wam, ludziska się zebrałem, żeby ten odcinek nagrać, no bo jestem niezbyt w dobrej formie. Obecnie jestem chory, a tak w ogóle to mówiłem wam to w wczorajszym materiale na kanale, w którym to dużo dziwnych rzeczy się działo. Także obejrzyjcie wczorajszy materiał, no i te też polecam, żebyście obejrzeli. Przypomnę, to był odcinek z memów o batonikach, także jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, no i zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi kolejnymi materiałami. Jeszcze jedna informacja na koniec tego odcinka. Usłyszałem u wielu youtuberów, że YouTube robi takie, można powiedzieć, małe przekręty, że po prostu tym ludziom, którzy subują danego youtubera, filmiki się po prostu nie pojawiają, także jeżeli właśnie wam się filmiki nie pojawiają, no to naciśnijcie taki guziczek przy napisie subskrybuj i przy ilości subskrypcji u danego youtubera, czyli w tym przypadku u mnie właśnie naciśnijcie taki dzwonek, można powiedzieć, dzięki któremu właśnie będą wam przychodzić wszystkie powiadomienia o moich nowych filmach, które będę wrzucał już niedługo na mój kanał. Także ja już się z wami żegnam. Przypomnę, napiszcie w komentarzu pod filmem, czy chcecie więcej takich odcinków z memów o batonikach. Mówił do was twiks 12, yo.